Witajcie! Dzisiaj na matematyce poćwiczysz rozwiązywanie zadań z treścią. Niektóre z zadań tekstowych są niestandardowe. Co to znaczy? To znaczy, że musimy je tak przekształcić, czyli tak zmienić, by można było je rozwiązać. Posłuchajcie. Pierwsze zadanie. Jarek kupił album z ptakami. Dał kasjerce 50 złotych. Ile złotych powinien dopłacić, jeżeli album kosztował 37 złotych? Zatrzymaj filmik, zastanów się nad tym zadaniem. W tym zadaniu należy zmienić pytanie. Mam nadzieję, że na to wpadłeś. Tutaj było pytanie w ten sposób sformułowane. Ile złotych powinien dopłacić, jeżeli album kosztował 37 złotych? A przecież chłopiec dał kasjerce 50 złotych. Dlatego pytanie powinno brzmieć: ile otrzyma reszty, jeżeli album kosztował 37 złotych? Ile reszty otrzyma? Bardzo łatwe działanie. Spójrzcie, 50 złotych dajemy pani kasjerce. Album kosztował 37 złotych. Ile chłopiec otrzymał reszty? 13 złotych. Bardzo łatwe zadanie, pod warunkiem, że dobrze sformułujemy pytanie. Zadanie drugie. W kiosku są pocztówki z papugami, sikorkami i łabędziami. Razem 40 pocztówek. Papugi są na 27 pocztówkach, sikory na 26, a na pozostałych są łabędzie. Na ilu pocztówkach są łabędzie?
Zatrzymajcie filmik i zastanówcie się nad tym zadaniem. Zwróćcie więc uwagę, że jeżeli pocztówek z papugami jest 27, a z sikorkami 26, to jest ich w sumie więcej niż wszystkich pocztówek. Zmieńmy więc ilość pocztówek z poszczególnymi ptakami. Zamiast 27 z papugami ja napiszę, że jest ich 17. Zamiast 26 z sikorkami ja napiszę, że jest ich 16. Obliczę teraz, ile jest tych pocztówek. 17 dodać 16 to jest 33. A pytanie było takie: i na ilu pocztówkach są łabędzie? Pamiętacie, ile było wszystkich pocztówek? 40. Bardzo dobrze. 40 wszystkich pocztówek. W tych 40 było 17 z papugami i 16 z sikorkami. Jeżeli od wszystkich pocztówek odejmiemy te z papugami i z sikorkami, dowiemy się, ile było pocztówek z łabędziami. Czyli od 40 odejmujemy 33, a to się równa 7. Było więc 7 pocztówek z łabędziami. Kolejne ciekawe zadanie to zadanie trzecie. Z gołębnika wyfrunęło 12 gołębi. Ile gołębi zostało w gołębniku? Zatrzymaj filmik i zastanów się nad tym zadaniem. Czegoś brakowało w tym zadaniu. Bardzo istotnej informacji dotyczącej tego, ile było gołębi w gołębniku. Jeżeli dopiszemy zdanie na początku tego zadania, ile było tych gołębi, wtedy bez problemu rozwiążemy to działanie. Umówmy się, że w gołębniku było 20 gołębi.
To zapisuję działanie. 20 odjąć. Ile wyfrunęło? 12. To się równa 8. Czyli w gołębniku zostało 8 gołębi. Zadanie czwarte. Na podwórku było 17 kur, 8 kaczek, 5 wróbli i 9 gęsi. Ile ptaków domowych było razem na podwórku? Zatrzymaj filmik i zastanów się nad tym zadaniem. Powtórzę jeszcze raz pytanie, bo jest ono bardzo istotne w tym zadaniu. Ile ptaków domowych było razem na podwórku? Czy wśród tych ptaków są jakieś ptaki domowe? Nie ma. Zobaczcie, kura, kaczka i gęś to ptaki hodowlane, nie domowe. A wróbel to przecież dziki ptak. Wróbli ludzie nie hodują. Dlatego to zadanie zupełnie nie ma sensu. Możemy jedynie zmienić je, <clears throat> zmieniając pytanie. Ile ptaków było razem na podwórku? Bez przymiotnika domowych. I wtedy musimy dodać do siebie wszystkie ptaki, czyli 17 kur, dodać 8 kaczek i dodać 5 wróbli, dodać 9 gęsi. Możemy również zadać inne pytanie. Ile ptaków hodowlanych było razem na podwórku? Wtedy będziemy liczyli kury, kaczki i gęsi. Spójrzcie, tu mamy 34, a tu powyżej 39.
Mam nadzieję, że zadania Wam się bardzo podobały. To były takie zadania, zagadki matematyczne, które miały Was zmusić do myślenia. Mam nadzieję, że świetnie się dzisiaj bawiliście, bo ja tak. I zapraszam Was do rozwiązania kolejnej zagadki matematycznej. Posłuchajcie. Najpierw było tak. Bociana drapał szpak. Potem była zmiana. Szpak drapał bociana. Były jeszcze trzy zmiany. Ile razy szpak był drapany? Jeżeli uda Wam się odpowiedzieć na to pytanie, to napiszcie jej rozwiązanie na marginesie, czyli z boku strony ćwiczenia, które dzisiaj będziecie wykonywali. A będziecie dzisiaj robili ćwiczenia na stronie 44. Mam nadzieję, że będą Wam się podobały. One nie są może tak bardzo mylące, jak te, które przed chwilą z Wami rozwiązywałam, ale wymagają logicznego myślenia. Myślę, że sprawią Wam wiele przyjemności. Życzę Wam więc przyjemnej pracy i do zobaczenia.